Cześć widzowie! <clears throat> Cześć widzowie! Witajcie, tutaj Kebson, kolejny odcinek z Pet Simulator X. I powiem wam jedno. Nie wiem, co się dzieje u mnie z Robloxem ogólnie. Obrałem tylko sobie shadery, usunąłem je, a ter- i teraz mi się takie gówno tu pojawiło. A mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. No, trochę sobie kaski przychodzę na kolejne krainy na Tech World, bo chcemy się tutaj rozwijać. Ale najpierw co? To sobie otwórzmy parę jajec. Wydajemy gemy. I zobaczymy sobie bank, czy ktoś mi dał invita, bo mówiłem, że tam będę oceniał banki czy coś. No i nic. Eee, tutaj też nic. Ale to nieważne. Sobie potwieramy te jajca. No trochę drogie są, więc tak trochę, tylko tak trochę je potwieramy. Happy Computer, Epic. Eee, głupio coś. O! Misiki też sobie będziemy zostawiać. O, ej! dwadzieścia trzy miliony za taki tech pet. No, Happy Computer. Cyberfoxy, no to sobie na Golden przerobimy. Ile taki w ogóle Cyberfox zwykły ma? Aj, mało, mało. Ja to sobie pewnie będę musiał Rainbow robić. Też, ajajaj. O, robot. W ogóle czy mamy potki? Nie wiem. Dobra, mamy, ale tylko na chwilę. Wydałem sobie, sobie całą kasę te jajca. Kolejny robot. Happy Computer, please, no. Ech. Robot. Robot zwykły chyba ma dziewięć milionów, tak mi się wydaje. dziewięć lub dziesięć. trzynaście, no spoko. To sobie golden zrobimy. Dobra, idźmy sobie zrobić golden ryzyko na robota. Może się uda, ale wątpię. Bo chyba mamy tylko trzy. cztery, dobra. Przynajmniej trochę więcej procent, ale dobra. Um. Dobra, zróbmy sobie golden. No i się chyba nie uda. Ajajajaj. Udało się, dobra, ile mam? czterdzieści milionów prawie, spoko. Yy, Zajmijmy sobie tapety. Jeb, jeb. Cyk. Okej, mamy teraz dobry team petów, tak mi się wydaje. Zrobię jeszcze sobie golden Cyberfox. No, chyba będzie trzynaście milionów za to, bo tak mi się wydaje, ale nie wiem. dwadzieścia prawie, ej, jo.
Zajebiście. Ryzyko. No chuj, ale chuj. Robimy, było tak. Nie mam farta nigdy. A pi komputer wypierdalaj. Ja jak z ciebie już chcę. O kurwa! O kurwa! O, o chuj! W dupę papieża. Nie wierzę, mamy Golden Happy Computer. No to pójdziemy sobie na Tech Wall. Dark Tech. I z, z, pozbierałem sobie kasę. I jak teraz się rozwala? A tak trochę długo. Da się przeżyć. trzynaście bilionów to ma. No to najpierw sobie rozwalmy ten bank. A trochę trzeba kasy wyfarmić. Mam jedenaście milionów, ale przyjebane. Ale się uzbiera, bo widzę tam chyba, że jest sto razy coin. Ta, o kurwa. No jest. Niech to się już rozpierdoli, please. O. Jak mówiłem, to nie wiem, jak to kurwa usunąć. Usuwałem w plikach i chuj, dalej to jest. I chyba co wiem, to bardziej spierdoliłem. Bo gdy były shadery, to tego nie było, tylko to się ładowało, taki pasek był. I klikałem F osiem, F siedem, żeby F siedem, żeby zmienić, a F osiem, żeby odpalić. No i jak się okazało, nie wiem, o co tu w tym kurwa chodzi. Dobrze działało, gdy grałem sobie w Doorsy i ogólnie nie grałem tego, bo lagowało trochę. No, nagra, grałem sobie w to i było dobrze wszystko. Wszystko kurwa było dobrze. Ale po jakimś czasie się zjebało. Yy, użyłem Krucka, pięknie wyglądało to. Dobra. Ja pierdziu, dalej mi nie stać. A to za chwilę będzie mnie stać. Więc sobie przyfarmimy kaskę. I ja pier... Um, chwila, widzowie. Mamy już kolejną krainę. I powiem wam, że sobie trochę jajec pootwieramy tych z nowych krain. Uzbieramy kasę. Żebyśmy wszystkie szybciej wyfarmili na tą skrzynię nową. Tu. I na tej skrzyni też będę musiał sobie przefarmić. Nie wiem, czy cięcie robić, czy co. A się zobaczy.
W ogóle to jest taka skrzynia do tych entry, które dawała chyba pięćdziesiąt milionów za rozwalenie jej. O. Okej, będzie mi zajebiście słychać. Teraz już bardzo. Tak mi się wydaje. Mhm, dobra. A, to było sto razy coin, teraz tego nie ma. A jest. Zobaczcie. Ma, możemy już jajco do Steampunk otworzyć. Jo pierdziule! Mechanik... Co? Czyli to są różne jajca. Też. <coughs> To są różne jajca takie. O, w chuja. No to sobie potwieramy te... Otworzymy te mechanical jajo. A on, niech te, te pety sobie rozwalają to. Te pety są chujowe. Ja to wiem. Te pety zresztą chyba też. Słyszałem, że tego legendary łatwo trafić, ale go nie chcemy. O, to jest mechanical egg. Zajebiście. Um, weźmy sobie tego gifta, odbierzmy. I pyk. Dakie Magikan. Ile takie ma? dwadzieścia milionów, spoko. A Happy Computer dalej better. Lepszy kurwa. Um, Lab Egg. Chemical Egg. Mm, jakiś Alien X, Martian X, Planet X, Glitch X. O kurwa. E, to teraz sobie otwórzmy jeszcze takie dwa jajca. Jak mi by w ogóle stać, ale wydaje mi się, że tak. Stać mnie jednak. Steampunk Octopus, Rare. Zobaczymy, ile taki rare ma. Kolejny. dwadzieścia trzy miliony. A to jest rare, a tam basic tyle ma. Mm, no okej. Okay. <clears throat> Tylko dwa procent, ja dwa razy takiego trafiłem, okej. Okay. Nice. Chodźmy sobie i zobaczmy, jak <clears throat> się rozwala. Dobra. Widzę, że jest dużo coinów, to sobie znowu potwieramy. <clears throat> Otworzymy Mechanical Egg, jak wystarczy. Dobra, starczy, starczy. Chyba. Raczej chyba starczy. Jak nie starczy, to w dupie. No nie starczy, dobra tam. <clears throat> To zobaczymy, ile ma basic. Pewnie trafię basica. O, Cat Magica, no, no już się boję. To jest najgorszy. Odpalimy też sobie trochę boostów. <clears throat> Nie robiłem daycare'a. Mi został tylko jeden. Ultra Lucky, więc dzisiaj daycare'a zrobię. I będzie też odcinek z update'a. Będziecie mieli dwa odcinki, kurna, z P S Monitor X. Ale, to, ale ten update to będzie chyba na tym koncie, nie wiem. No to, bo te, słyszałem, że ten update to będzie taki <clears throat> zielonawy, taki z tęczą złotą, wiecie. Nie wiem, jak to się nazywało, ale no. I tam będą kolejne krainy też do kupowania, no to to nie będzie taki pay to win trochę, ale no. Nie będzie. Taki update. Może, pewnie będzie nowy Titanic jakiś. Kurwa, zielony, nie wiem. Zielony twój stary. Który, nie wiem, dobra, nieważne. Się obrzygał. Okej, za chwilę safe się rozwali. Zrobimy pewnie dużo kasy. Nie wiem, czy zbierać na tą skrzynkę i na kolejny odcinek dla was wyfarmić. Chyba będzie dobrze, jak to zrobię. O, ale lootbagów! A, zobaczcie, mamy już piętnasty level, piętnasty mastery na... A, szesnasty na lootbagach. Czyli dwadzieścia pięć więcej tego. Dobra, mamy już dwa miliony prawie. <clears throat> Spoko. Rozwalimy sobie ten safe i... Albo ten, o. Jeszcze raz taki. I idziemy potwierać jaja, no co? Co powiedzieć? Aj! Kurwa. Boli. Boli, boli. dwadzieścia pięć... Co? To ja takiego trafiłem? Kiedy? Może go za achievement dostałem, nie wiem ile ma. dwadzieścia pięć ko- milionów. Nice. A to jest rare z tego jaja, czyli to są dwa rare'y różne. A to ja trafiłem? Chyba nie zwróciłem na to uwagi, ale dobra. No nie, bo jakbym tego lub tego, ten, ten mi się podoba. Ten jest fajny. A to jest epic chyba. Ale raczej to jest epic albo rare. Dobra, załóżmy sobie tego peta. Ej, szybko to się rozwala. Nie myślałem, że to będzie się dłużej. A, bo mamy jeszcze tu serwer i... Dobra. Pełno sobie te triple coiny. A gdy zrobimy, to będziemy mieli tak trzydzieści tych potek lub czterdzieści. To się będzie przydawało na nasze openingi. Bez openingów, ko kochani, kontentu kurwa nie ma. Okej. No jeszcze tylko trochę i kupimy kolejny Mechanical Egg, jak kolejny basic, no to będzie dupa, może się uda zrobić golden, to będzie tak ileś tam zadawało. Ten happy komputer jest box. Ej, ile tych loot bugów? Już mi grę trochę zlagowało. I dzięki temu możemy iść otworzyć sobie kolejny te Mechanical Egg. Jak będzie ten fajny krokodyl, to, to normalnie robię salto.
Jest! Ale nie robię salta. A to jest jednak red. O kurwa, czterdzieści milionów. Zajebiście, bierzemy. Bierzemy go. Oczywiście... Co? Oczywiście przypominam, że nie korzystam tak zawsze. Czasem korzystam, żeby trochę kasy wyfarmić, ale dzisiaj nie korzystałem z Teraz mamy zajebisty team petów już, zobaczcie. Możemy sobie te hellhoundy jebane wyjebać, nie wiem. Te, te pety też sobie zostawimy. Te, o no właśnie, Dark Matter. Pewnie tak za trzy odcinki lub za cztery będziemy to mieli, ale chuj w to. O tego sobie zrobimy. Choćby nie wiem. Dobra, tego. Dodatkowo jeszcze sobie te dwa zrobię. Mm, Okej, tak naprawdę to za pięć dni to dostanę. Za trzy dni. Dobra! Nie wiem, no zrobimy to. Ja nie, gówno to będzie zadawać już tak za parę odcinków, bo będziemy koks, ale... <clears throat> Robuxów nie wydaję, bo mam tylko tak z dwadzieścia, ale to nie na koncie. Ech, ogólnie to może sobie kiedyś jakieś jajco za czterysta Robux otworzymy. Na Prismator X. A to pewnie bym musiał długo przesiedzieć na Please Donate. Bo tylko na, na Please Donate to zawsze sobie siedzę tylko. No bo by bardziej wam by się seria podobała, gdybyśmy mieli jakieś Game Pass, nie wiem, Triple Eggi. Ale Triple Eggi to ile kosztują w ogóle? To może sobie kiedyś kupimy też. Lucky to nie. Lucky to chyba się nie opłaca za bardzo. Teleportera też. Czy teleporter to byśmy gemów nie musieli wydawać, ale to nie ważne. Nie chcemy tego. Autohatcha sobie kupimy. I egg opening skipa, ale to na innym koncie pewnie. Hoverboarda nie wiem. Triple Egg osiemset, oj fuck. Oj, no są przejebane. O, Triple Eggi nigdy. Nigdy nie chcę. Tych jajec pewnie wam by się podobało, gdyby płakał, ale nie wiem. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Ja nie chcę. Będę kurwa płakał. Pierwszy, pierwszy Game Pass, którego bym sobie pewnie kupił, czyli Eee, Egg Opening Skip może. Bo tak to byśmy po prostu szybciej otwierali jaja. Czyli byśmy po prostu... Gdybyśmy kliknęli, to by już te jajo co się otworzyło i tyle.
No, okej. Sejfy też szybko rozwalamy. Już ogólnie szybko wszystko rozwalamy, bo z takimi petami to kurwa, guys, jesteśmy zajebiści. Niepokonani. Wiem, będę musiał jeszcze po odcinku sobie kaski przyfarmić na jaja, które sobie nie na odcinku otworzę niestety. Ale no. Ale żeby zdobyć jakiś zajebisty team petów. Nie wiem, może by się udało Golden Epica zrobić nawet. To by było zajebiście, albo Goldenego Krokodyla. Kurwa. Możliwe, że też sobie po odcinku pewnie kupię to. Ale dalej nie, nie znajdę. Po prostu wyfarmię trochę kaski dla was w tej skrzyni. Na kolejne krainy. Mm, dobra, jeb. Gifty sobie odbie odbierzmy. dziesięć razy coiny, no to takie trochę tutaj gówno. trzy, no to to. Jeb lootbag. Dużo jest tych trzy razy coiny i ogólnie. Dobra, otworzymy sobie dwa jaja. Yy, kurwa. Z tym mikrofonem jest trochę przejebane, ale to chuj. Otworzymy sobie dwa jaja. Dwa jaja. Mining Mole pierwszy dopiero. dwadzieścia pięć milionów. Gówno moim zdaniem. Może krokodyl? Jeb, i daki, diki magika. Kurwa, jebany chuj. Chuj mu w dupę. Jakiemuś daki magikan. Nie wiem, spróbujmy sobie golda zrobić. Pewnie będzie miał jakieś tylko trzydzieści jebanych milionów. Ale to jakiś może plus będzie. Może się, może zrobię wtedy sobie jeszcze tego, ale to gówno. Netherite Matter. Tego, ale to gówno będzie. No. Na czterdzieści siedem procent. Jeszcze to na dwadzieścia dziewięć. Wiem, że się nie uda. Chuj w to. Failed, unlucky, zajebiście, bo chciałem achievement. Przynajmniej achievement zrobiony. Nie! Kebsona nigdy. Deki magika. A chuj. Ja, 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 ja. Kurwa. Dobra, Mining Mola, chuj, robimy wielkie ryzyka. Już tylko łuk Kebsona. No i tego jeszcze. A, to kupię.
Co? O chuj, kurwa widzowie. No przefarmimy na kolejny odcinek, hehe. Jeszcze dzisiaj będziecie mieli odcinek bonusowy z update'a, nie wiem czy z tego konta, czy z innego. Kurwa, zobaczcie te zajebiste odcinki. No pamiętam, co na pierwszym odcinku tutaj jeszcze farmiliśmy, byliśmy... To chyba jest piąty odcinek, czy tam, który już jesteśmy na Tech World. Dobra, na Steampunk sobie pójdźmy. Otw- otworzymy jeszcze jedną mechanical jajco i koniec odcinka. I przy farmie na kolejny odcinek kupię sobie tą skrzynię. Więc na tej skrzyni sobie przefarmię. Kasiorę dwadzieścia pięć razy coinów. Oho, dużo wyleciało. Zobacz, jak to szybko kurna deda. Opłacało się na trzynaście robić procent tego Steampunk Bata. Okej, jesteśmy już na kolejne jajco, ale to chwila. Lootbogi sobie odbierzmy, jeszcze tam trochę kaski zostało. Pewnie byście chcieli, żebym miał hoverboardy, ale to na innym koncie, nie wiem. Aj. Albo że na tym koncie przy farmie sobie posiedzę na Please Donate, zrobię robuxy i koks. Ale to pewnie bym musiał długo. No to bym sobie jakiegoś skinka zrobił, bo tutaj tylko baconem jesteśmy. Um. Steampunk Crocodile, jest. A to robimy sobie Dark Matter. Tego chuja. Dark Tech. No i chyba na tym będziemy mogli odcinek zakończyć. Zobaczcie, jaki on jest piękny. No, mi się podoba. Okej, make, jeb. No i widzowie, to już koniec odcinka, z wami był Kebson. Widzimy się w następnym odcinku. Dzisiaj jeszcze będzie odcinek z update'u. I nara. Pewnie odcinek będzie dla was o dziewiętnastej ileś, ale to z wami był Kebson. Nara.